Dzień dobry kochani i kochane, dzisiaj kolejny film z serii Muszę, bo się uduszę. <laughs> Holy drama mama, po prostu moja seria zmienia nazwę na Muszę, bo się uduszę. Ostatni film, kiedy właśnie zaczęłam takim samym zwrotem swoje nagranie, to był film o Caroline Derpeński i Katarzynie Nosowskiej i reklamie Alpro i w ogóle, i podlinkuję u góry i u dołu i można sobie obejrzeć. Um, I tak, może ktoś może powiedzieć, czy ty żyłaś przez ostatnie miesiące pod kamieniem i nie słyszałaś o tym wcześniej? Tak, żyłam under the rock um, i nie miałam czasu na nic, na pewno nie miałam czasu na jakieś takie ploty i w ogóle social media tak mocniej, mocniej. Um, ale powoli wygrzebuję się po prostu z tych zaświatów, w sensie macierzyństwa. Urodziłam dziecko, jeżeli ktoś nie wie, pewnie wszyscy wiedzą. E, także powoli wracam do żywych i powoli e, niektóre rzeczy mnie bombardują, niektóre rzeczy mi rozwalają głowę. Otóż pani Natalia Janoszek. Ja wiedziałam, że ktoś taki istnieje. W ogóle będę gadać i będę się malować standardowo, bo jakoś tak chciałam nagrać Get Ready With Me, czyli malowanie się i mówienie o czym innym, ale nie potrafię o niczym innym myśleć, bo odkąd obejrzałam film, ten trzygodzinny Krzysztofa Stanowskiego, Stanowski, tak, to rozwala mi to głowę. <laughs> I muszę to z siebie wyrzucić, bo po prostu oszaleję. Także tak, wiedziałam, że taka pani istnieje, gdyż w swojej karierze YouTube'owej robię też filmy, które nazywają się stylów, stylówkami, stylówkami gwiazd, gdzie oceniam po prostu to, w jaki sposób gwiazdy się ubrały, oceniam ich stylizację, nie wiem, gdzie dałam beauty blender, po prostu o nich mówię, zdarza się mi też mówić o polskich gwiazdach. I pamiętam, że robiłam stylówki <clears throat> z jakiejś imprezy polskiej, nieco szemranej, bo nie mogłam o niej niczego za bardzo znaleźć, ale to było rozdanie nagród. I ja to zatytułowałam jakoś... E, czekajcie, znajdę to, żeby być po prostu słowną. Znalazłam. To była gala marek i osobowości roku. E, I ja pamiętam, że robiłam research do tego filmu, w sensie chciałam w ogóle zobaczyć stylówki, co kto wygrał, w ogóle co to jest za impreza, bo nie ukrywam, że wcześniej o takim wydarzeniu jakby nie słyszałam za bardzo. E, to miałam problem, żeby w ogóle znaleźć jakąś taką oficjalną stronę, oficjalnych laureatów, nie wiem, takie to wszystko było dziwne. Ale znalazłam, bo tutaj na tym pucharze pani Natalii jest, ona tam odbierała nagrodę za sukces międzynarodowy, jeżeli się nie mylę. Jak znajdę jakieś lepsze źródło, to tutaj to podlinkuję, ale to wygląda jak nagroda za sukces międzynarodowy. I ja wtedy pamiętam, że pierwszy raz usłyszałam o tejże osobie. Ja też nie mam, a czy mam telewizor fizycznie nawet dwa, natomiast nie mam podłączonych żadnych kanałów. Także u mnie jakby nie leci T V Śniadaniówkę tylko oglądam, jak chcę akurat włączyć, na przykład oglądam sobie w streamingu czy coś takiego. Nie oglądam, nie wiem, gwiazd tańczących na lodzie albo nie na lodzie, albo twoja twarz brzmi znajomo, albo jakieś takie rzeczy. Po prostu nie oglądam takich rzeczy. Jeżeli chcę się czegoś dowiedzieć, to wchodzę w internet, badam, co jest na topie, badam po prostu, jakie są dramy. I po prostu nie natknęłam się na nią nigdy wcześniej. Co ciekawe, ona pochodzi, czy urodziła się w Bielsku Białej. Nie wiem, czy mieszka w Bielsku, w Bielsku Białej, czy mieszkała. Wiem, że się urodziła. Ja też się urodziłam w Bielsku Białej. <laughs> Mieszkałam przez krótki okres, znaczy może dwa lata swojego życia w Bielsku Białej. Takie nastoletnie życie, liceum, ale pochodzę z innej miejscowości, nieważne. Um, także um, wiem, że ona jako osoba publiczna, w sensie celebrytka, gdzieś tam funkcjonuje u nas na rynku od dwa tysiące czternastego roku, z tego co rozumiemy. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc minęło już powiedzmy dziewięć lat jej obecności gdzieś tam, gdzieś tam na salonach, na których ja się nie poruszam i nie bywam, więc jakby to jest, to jest gdzieś tam normalne. Tak, dobra, będę się malować. Maluj się, kobieto. E, także no jej osoba, po raz piętnasty to mówię, nie była, nie wiedziałam po prostu, kto to jest gdzieś tam, no nie wiem, twarz jak twarz, wiecie o co chodzi, osoba jak osoba e, i tak dalej. E, I e, jakiś czas temu, pewnie wszyscy znają tą historię, którzy kliknęli w ten film, że Krzysztof Stanowski nakręcił o niej e, materiał, nakręcił o niej jakby jeden odcinek na YouTubie. Wydaje mi się, że na tym odcinku mogło to się skończyć, miało to się skończyć. E, Ten odcinek miał demaskować e, domniemaną, oszukańczą całą karierę Natalii Janoszek, jej wszystkie kłamstwa, całą ściemę, którą wykreowała. Natomiast i mogło się, tak jak mówię, mogło, wydaje mi się, że mogło się skończyć na tym, że jednym odcinku. Natomiast Natalia Janoszek, ja nie zauważyłam. Być może były jakieś, jakieś wytłumaczenia, jakieś takie, wiecie, bardziej sensowne czy coś. Natomiast nie, ona nie przyjęła tego dobrze. O, z tego co rozumiem, z tego co Krzysztof Stanowski gdzieś tam mówił i w ogóle mówi, e, no był straszony pozwami, e, zapadły, padły pewne ostre słowa, także jakby e, no ona tego nie przyjęła lekko i pan Krzysztof Stanowski, z tego co rozumiem, po prostu się wkurwił. Dla mnie, dla osoby postronnej wygląda to jak po prostu ktoś wkurwiony. Wygląda to dla mnie również, jakby Krzysztof Stanowski był od momentu, kiedy się opublikował ten pierwszy film Natalii Janoszek, jakby w pełni w stu procentach przekonany do tego, co do tego, o czym mówi, bo inaczej nie byłby tak zdeterminowany w swoich działaniach. Natalia Janoszek jakby zarzuciła Krzysztofowi Stanowskiemu, że to są to, co on mówi, to on po prostu łże i tak dalej, i tak dalej.
Um, tak jak mówię, było straszenie sądem, zakaz wypowiadania się o niej i tak dalej. No więc chłop, tak jak mówię, się wkurwił i zaczął gdzieś tam grzebać dalej, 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 dalej. I wydaje mi się, że po prostu chciał zrobić taki materiał niepodważalny. Takie coś, że już po prostu nikt tego nie ruszy. Wiecie, o co chodzi, nie? Zresztą to dało się też gdzieś tam zobaczyć, zrozumieć w tym, oglądając ten jego długi, teraz ten ostatni trzygodzinny materiał, że to ma być coś takiego, że nawet jeżeli on teraz będzie musiał stanąć przed sądem i tak dalej, to to, co on opublikował i zrobił, jest jakby niepodważalne. Facet poleciał do Indii, <laughs> do Mumbaju, żeby zweryfikować prawdę, bądź też nieprawdę tego wszystkiego, co mówi, mówiła przez lata. Od dwa tysiące czternastego roku Natalia Janoszek, czyli między innymi, że jest gwiazdą w tych Indiach, że tam w tym Bollywood działa i tak dalej, i tak dalej. Także wykazał się niesamowitą determinacją i, ym, i teraz tak, taka narracja medialna, która do mnie y, bardzo mocno dochodziła, zaznaczam, nie oglądałam wtedy jeszcze żadnego materiału Stanowskiego o Janoszek. Jedyne, co jakby dochodziło do mnie takich z mediów, gdzieś tam, nie wiem, nagłówki na Facebooku, czy jakieś takie, wiecie, jakieś takie nagłówki głównie, bo w sumie się nie wczytywałam nigdy. Bo tak jak mówię, byłam, urodziłam dziecko, miałam cesarkę, dochodziłam do siebie, było ciężko, więc to była ostatnia rzecz, która zaprzątywała mą głowę. Ale te nagłówki pamiętam i to wychodziła trochę taka narracja, że Stanowski się uwziął, o, że już gwiazdy mówią ho, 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 ile można, że on się zachowuje już jak osoba psychiczna, że tak powiem, brzydko, kolokwialnie, że już po prostu przesadza, że go ponosi, że mu odbija, że to już za daleko zaszło, że do czego on się posuwa i tak dalej. Chodziło o tę jego wyprawę, właśnie o tę jego wyprawę do Indii, o ten taki trolling Natalii Janoszek, yy, robienie sobie trochę jaj z tego wszystkiego, a jednocześnie pokazywanie, w jaki sposób można manipulować, o, bo to nawet nie chodzi o sfałszowanie do końca, chociaż te, nie chodzi o sfałszowanie, ale w dużym stopniu w przypadku Natalii Janoszek według mnie chodzi o manipulację, po prostu zwykłą, bardzo dobrą, dobrą manipulację po prostu pelikanami, które to wszystko łykały przez lata. Um, I ja miałam taki obraz po prostu, nie, że okej, Janoszek coś tam, coś tam, no coś tam może zrobiła złego, no nie wiadomo, ale ten Stanowski to jest pierdolnięty za przeproszeniem, jak się można tak uwziąć, że teraz jest na nią hejt, że teraz będzie ona miała jakąś depresję, albo po prostu coś się stanie i znowu mężczyzna dręczy kobietę i znowu ta narracja pod tytułem Stop Hate i że mm, feminizm i stop hate. Ja po raz enty to robię, mówię na tym kanale już, przy okazji Derpeński też o tym mówiłam. To, że mam jajniki, nie znaczy, że będę jakby się jednoczyć i siostrzenić z każdą inną osobą, osobą, która również ma jajniki. Jakby to dla mnie nie jest feminizm, to dla mnie jest głupota, nie? To, to nie o to chodzi w ogóle w feminizmie. Jeżeli ktoś jest przykładowo, nie mówię teraz o konkretnej osobie, jeżeli ktoś jest przykładowo kłamcą, albo debilem, albo jego, jej wartości nie siedzą razem z moimi wartościami w jednej ławce i nigdy nie siedziały, jeżeli gardzę taką osobą, jeżeli po prostu nie lubię cokolwiek, to bez względu na to, że czy to jest osoba niebinarna, kobieta czy mężczyzna, po prostu mogę mieć do tej osoby antypatię. Nie muszę się jednoczyć, wspierać, popierać, nie muszę być okrutna oczywiście, ale nikt mi nie powie, że w imię tego, że ktoś ma taką samą fizjonomię, znaczy nie fizjonomię, fizjologię jak ja, to, że ja teraz muszę się z tą osobą jednoczyć. Wiecie, o co chodzi. Bardzo dużo rzeczy w tym polskim feminizmie, a już najbardziej w tym instagramowym feminizmie, który po prostu to są takie po prostu puste wydmuszki. Yy, bardzo mnie to wszystko wkurza. To jest takie bez refleksji, to jest takie politycznie poprawne tylko po to, żeby to wszystko ładnie brzmiało. To jest to kopiowanie tych haseł po prostu zobaczonych gdzieś na zagranicznych Instagramach i to wszystko bez żadnej po prostu refleksji i jakiejś intelektualnej rozkminy. Wbrew pozorom to, co teraz mówię, łączy się z tą sprawą, o której dzisiaj mówię. Eee, także to była ta narracja, że ten zły Stanowski, no pierdolnięty chłop, no co mu się dzieje, po prostu odbiło, on teraz będzie męczył tę biedną kobietę, on leci do Indii, czy on po prostu oszalał i tak dalej, i tak dalej. Eee, no i potem wrzucił te swoje jakieś filmy, te filmy z Indii. No i ja to wszystko obejrzałam jakby ciurkiem wczoraj albo przedwczoraj, wszystkie te jego materiały, bo nie widziałam tego w ogóle wcześniej. I y, najpierw obejrzałam ten materiał trzygodzinny, który rozwalił mi głowę. Po prostu miałam na to czas, siedziałam, karmiłam dziecko, coś robiłam, prasowałam, wow, nie? No i po prostu achronologicznie totalnie obejrzałam najpierw ten właśnie materiał, tak, najpierw ten najnowszy, potem obejrzałam to, jak wrócił tam z Indii, jak był w Indiach i potem obejrzałam ten pierwszy film o Natalii Janoszek jego. Yy, I, yy, <laughs> i ta narracja... Znaczy tak, jeżeli ktoś by mi zadał teraz szybkie pytanie, czy Stanowski, czy Janoszek, to Stanowski. Po prostu, nie? Jest tak, że nie wszystko mnie bawi. Nie wszystko mnie śmieszy. Bardzo dużo rzeczy mnie nie śmieszy. Te filmy tam z Indii, po przylocie z Indii, no w ogóle nie było to dla mnie zabawne. To nie jest moje poczucie humoru i w ogóle. Yy, owszem, dużo haseł, zagrywek, tekstów, w tym na przykład długim, długim filmie, to były takie teksty, no nie moja retoryka. Ja tak się nawet nie odzywam, jeżeli kogoś bardzo nie lubię i chcę mu bardziej, bardzo dopiec. To, to nie jest mój styl, nie wszystko mnie bawi, nie do końca y, sposób, nie do końca każde, każde słowo jakby nie, nie z wszystkim się zgadzam, w sensie może nawet bym się zgodziła, ale przekazałabym to inaczej, powiedziałabym to inaczej, nie wszystko mnie bawi. Y, tak, natomiast, natomiast całościowo, y, całościowy przekaz y, Rozwalił mi zupełnie jakby głowę, nie? Tota-, totalnie, jakby jeszcze to wszystko, jeszcze to wszystko trawię, bo tak jak mówię, to co pewnie dochodziło do niektórych ludzi przez miesiące, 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 bo ten pierwszy film ukazał się dwa miesiące temu, czy coś takiego, to, to można to było łatwiej przyjąć, a na mnie to spadło tak pyk. I wiecie, co mnie najbardziej szokuje? Bo to, że Natalia Janoszek być może, chociaż tych być może w tym momencie wydaje mi się, że jest już coraz, coraz mniej, ale to, iż być może sfingowała dziewięćdziesiąt procent swojej kariery, nawet, nawet nie do końca sfingowała, no coś powiedziała, czegoś nie powiedziała, ktoś coś dośpiewał, niczego nie zweryfikował. To, że ktoś może być, mieć odpały, chcieć zrobić karierę, ktoś może manipulować, ściemniać, gadać głupoty, to mnie w ogóle nie dziwi, bo znam bardzo wiele takich osób, które gadają głupoty, wymyślają, manipulują, próbują z siebie zrobić kogoś większego niż są, jakby to jest powszechne, to jest jakby normalne, to mnie nie dziwi i też niejednokrotnie o tym tutaj mówiłam, iż tak ciężko w naszych czasach jest ym, spotkać, poznać kogoś, kto poza tym, iż pieprzy i gada o tym, na czym to się nie zna, czym to się nie interesuje, e, czego to nie robił, to rzeczywiście te jego słowa mają pokrycie w rzeczywistości. To jest bardzo rzadkie. Jakby większość ludzi, których poznaję, e, którzy gadają, czym się to nie zajmują, kim to nie są, z kim się nie znają, czego to nie, nie robili. Nie daj Boże, zaczyna się okazywać, że mamy wspólnych znajomych, albo że ja znam ten temat bardzo dobrze, albo coś takiego i zaczynam rozmawiać z tymi ludźmi, to okazuje się, że dziewięćdziesiąt procent rzeczy, o których ci ludzie mówią, to jest ściema. Natomiast jeżeli takie słowa padną na podatny grunt, no to po prostu, wiecie, tworzą swoją własną rzeczywistość i ludzie to kupują. Także to, iż taka osoba istnieje, takie coś próbowała zrobić, to nawet mnie to tak bardzo, wiecie, nie zdziwiło, ale rozwaliło mnie głowę to, że można było tak bardzo nie zweryfikować kurwa niczego. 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 Przez dziewięć lat co najmniej jej obecności po prostu w polskich mediach. Na każdej kanapie, w każdej śniadaniówce, w każdej telewizji, w każdej gazecie, na każdym portalu. E, I nikt nie zweryfikował jej słów. E, ten film, te filmy właściwie, ale ten ostatni to już w ogóle, e, to jest totalna kompromitacja i totalne upokorzenie mediów w Polsce. Prywatnych, publicznych. Podoba mi się w sumie to, że telewizja polska jest na równi skompromitowana z innymi telewizjami. Wiecie, o co chodzi. No, szok.
Rzadko mnie zatyka, po prostu bardzo rzadko mnie zatyka, rzadko nie wiem, co powiedzieć, a tu to jest dla mnie po prostu szok. Jak można było przez tyle lat opowiadać po prostu bzdety o tym, że przychodzi nas nasz wspaniały gość, który jest gwiazdą Hollywood, Bollywood i po prostu, yy, i po prostu tancerką, i piosenkarką, i w ogóle mogłaby być każdym, bo w sumie ona mogła być każdym, tak jak powiedziała tam w wywiadzie gdzieś. Yy, I nikt nie pofatygował się, żeby zobaczyć to wszystko, nie wiem, sprawdzić te filmy, nie wiem, sprawdzić te wyniki tych wyborów Miss, czterdziestu różnych konkursów czy coś takiego. Szok. Szok. Ta nierzetelność tych mediów to jest po prostu... To już to nawet jakby ten cały, ta cała afera i ten cały film tak naprawdę nie były dla mnie już potem o Janoszek. Jak, jakby tak jak mówię, to nie, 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 to, to nie było jakby sedno tego całego wow, rozwalenia mojej głowy, tylko to, jak bardzo można było nie zweryfikować, nie sprawdzić, nie ogarnąć tematu, nie obejrzeć żadnego filmu. E, naprawdę, wiecie co, ja jestem na tym kanale również od dwa tysiące czternastego roku, czyli tak jak Natalia Janoszek w sumie w tych, e, no i nie ukrywam, rzeźbię sobie bardzo pomalutku, rzeźbię sobie bardzo pomalutku, ale wiem też na przykład, jak wysokie standardy są w tym fachu, którym się tutaj param. Jak wysokie standardy gdzieś tam są w naszej, nie wiem, blogosferze, również teraz już na Instagramie, na różnych innych, wiecie, social mediach, nie wiem jak TikTok, bo nie używam, ale ile się wymaga od, że tak powiem brzydko, ale nie chodzi mi o to ten, ale głupich recenzentów, w sensie, wiecie, nie? Nie mam recenzentów za głupich, ani nic takiego, wiecie, mówimy o jakimś, nie wiem, mówię o jakimś kremie, albo jakimś podkładzie, albo coś i nie daj Boże, jakiś fakt się nie zgodzi, albo czegoś nie sprawdzę, albo coś przekręcę, albo coś powiem inaczej. Już mam pięćdziesiąt tysięcy D M-ów, yy, że robię coś źle, nierzetelnie, nie tak, jak można. Aaa! Wiem, ile czasu się, po, po, wiecie, poświęca na sprawdzenie każdej pierdoły, żeby nie było, że coś powiedziałam nie tak. Mówię teraz o sobie, ale też o ludziach, którzy robią podobne rzeczy do mnie w internetach. Yy, żeby wszystko powiedzieć okej, żeby nie sprzedać żadnej ściemy, żeby być rzetelnym, żeby ludzie mi ufali, jakby my tutaj gdzieś tam walczymy o, znaczy nie walczymy, znaczy nie chodzi nawet o walkę, tylko nie chcemy stracić o zaufania ludzi, którzy nas oglądają, którzy w jakiś sposób, no, ufają nam po prostu, z którymi mamy taką y, tę relację tutaj, wiecie o co chodzi, nie? Zanim coś powiem, nie wiem, co jest od jakiego projektanta, to ja robię po prostu research, research każdej pierdoły przez nie wiadomo ile, jaki, jaki okres czasu, nie? Instagram, tu strona, tu tamto, tu siamto.
Wiecie, każdą pierdołę, no nie? Staramy się zweryfikować my jako twórcy internetowi i, i tak wieszane są po nas psy, i tak w większości jesteśmy niedopuszczani gdzieś tam do, nie wiem, mediów w sensie ach, jakaś tam instagramerka, influencerka, wiecie, youtuberka, nie? To zawsze jest używane jednak w taki sposób pejoratywny, gdzie, wiecie, nie, nie mówię, że to jest ciężka robota i żeby mnie żałować i że w ogóle przejebane, ale jednak w większości osób, które pracują w tej sferze i zajmują się przekazywaniem jakiejś informacji, no co jak co, ale nie można zarzucić tego, że nie są osobami pracowitymi, które jednak zapieprzają, robią te researche, starają się, robią recenzje. To wszystko wymaga naprawdę ogromnego nakładu czasu. I to, żeby nie puszczać ściemy, nawet przypadkowej ściemy, wiecie, niedopowiedzenia czy czegoś takiego, jest niesamowicie ważne, zwłaszcza w naszych czasach. Podczas gdy oficjalne media, telewizja, gazety, portale internetowe, prawdziwe media, którym powinno się ufać, yy, mają jakikolwiek, kurwa, jakikolwiek research głęboko w dupie. Podstawowy research, naprawdę, jeżeli ktoś nie oglądał tego filmiku Stanowskiego, włączcie go sobie, on mówi bardzo powoli, polecam oglądam na, oglądać na przyspieszeniu albo zrobić to na raty, na to nie trzeba patrzeć, tego, to wystarczy słuchać. Ym, I po prostu skala tego rozwali Wam mózgi. Ja tego nie będę tyle wszystkiego, wiecie, powtarzać, ani streszczać całego tego filmu. Wydaje mi się, że należy mu się uznanie za to, co zrobił. Yy, I należy to obejrzeć, bo to jest, już nawet tak jak mówię, nie chodzi o Janoszek, nie chodzi o Stanowskiego, chodzi o media. Chodzi o to, jak media mają nas w dupie. Na tym to skończyłam. <laughs> Dokończyłam sobie trochę make-up, tak jak mówię, wszystko będzie w opisie, jak zawsze do filmu, wszystkie kosmetyki. Um, <clears throat> skończyłam na tym tak, iż um, media mają nas po prostu w nosie. I jakby jest to oczywiste i jest to wiadome, i jakby wiemy o tym wszyscy, chociaż nie do końca pewnie, bo niektórzy mają trochę ślepe zaufania w środki masowego przekazu. Natomiast yy, to, jak bardzo można mieć w dupie i przez ile lat można mieć w dupie i to, że naprawdę nikt się tym nie zainteresował, no to jest dla mnie po prostu oburzające. Ten cały materiał, ta cała sprawa po prostu przepięknie i przeprzerażająco pokazuje no tą nonszalancję, tą, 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 tę niesamowitą ignorancję, którą po prostu wykazują media. Totalną. Szok, szok. I to mnie najbardziej z tej całej sprawie zszokowało. Jakby nie Janoszek, nie Stanowski, nie w ogóle, w ogóle ten. E, bezczelność tak, ale to, że nikt tego nigdy nie zweryfikował, to jest fakt, który przez już trzeci dzień rozwala mi głowę. Po prostu trzeci dzień rozwala mi to mój e, umysł.
Nie mogę się z tego pozbierać. Nie, po prostu nie mogę, nie? I nakręcę zaraz jeszcze jeden film na ten temat, ale nie chcę, żeby akurat ten temat tego, że ta cała sprawa to jest, no to jest jakiś, pokazuje po prostu totalny upadek gdzieś tam mediów, jakiejkolwiek, wiesz, wiecie, rzetelności, jakiejkolwiek, no researchu, no ja rozumiem, że w mediach i w ogóle um, pracują wielkie nazwiska, które nie zaprzątają sobie głowy researchami, sprawdzaniem niektórych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ja rozumiem, że tego zatrudniani są stażyści, ja rozumiem, że to są ludzie, którzy studiują i zapieprzają za darmo albo za pół darmo. Wiem, wiem. Też zapieprzałam za pół darmo. Natomiast ym, jako stażystka, y, natomiast y, do jakiego stopnia Do, do jakiego stopnia można olać temat, wiecie, nie sprawdzić, nie zweryfikować, nie wejść na stronę, a zobaczę sobie ten film, a sprawdzę, co to był za festiwal, ojej, co to był za konkurs, wejdźmy na stronę. I rozumiem, że raz, dwa, trzy razy można czegoś nie sprawdzić, nie ogarnąć, ale ta kariera toczyła się, toczyła się przez lata, od dwa tysiące czternastego roku. Tam było niby mnóstwo tych filmów, były filmy hollywoodzkie, były te wygrane konkursy, wiecie o co chodzi, było bardzo dużo tematów. I tak jak mówię, rozumiem, raz, dwa, trzy razy coś jest dziwnego, coś nie da się czegoś dojść, nie da się czegoś znaleźć, ale jeżeli każda sprawa, każda rzecz jest ściemniona, to jakim cudem nikt się nie zainteresował? Po prostu to, to, gdzie ja, ja jestem, to może też dlatego ja to po prostu nie mogę tego przeżyć, że ja jestem typem szperacza. Ja jeżeli się czymś zainteresuję, to szperam, nie wiem, popatrzę, poszukam. Naprawdę nie wiecie, ile godzin zajmuje mi nieraz przygotowywanie się do filmiku właśnie do stylówek. Dlatego, wy, wiecie, wy mówicie stylówki, stylówki, wie, wie, więcej stylówek, a ja jak mam zrobić stylówki, to nie jest tak, że, znaczy zazwyczaj nie jest tak, że siadam i oglądam, i siadam i gadam, chociaż tak też bywa, ale no po prostu wchodzę, o, a od kogo te buty? Więc wchodzę, o, a kto był stylistką? Na stylistkę danej gwiazdy patrzę, kto robił make-up, kto robił włosy, a kto od tego i potem dalej. I wiecie, i ten research, takie sprawdzanie, które mnie zresztą fascynuje, które bardzo lubię, trwa godzinami. Tak jak mówię, nie? Jak można było nie sprawdzić niczego przez lata? I co gorsze, ile jeszcze takich osób funkcjonuje? Ile jest takich tematów? Ile poszło takich newsów i pójdzie takich newsów, takich wiadomości, e, takich rzeczy, których nikt nie zweryfikował, nikt nie sprawdził, a idą w eter, ludzie w to wierzą, ludzie to powtarzają. Głośna jest sprawa tego, że ona startowała również e, w jednej z partii, chciała być tam w Radzie, no nie wiem, w Bielsku Białej chciała być tam, w politykę się wmieszać i tak dalej. I użyła tego argumentu Bollywood, Hollywood również na swoich ulotkach. Czyli co, czyli nikt z tej partii nawet tego nie zweryfikował, czyli już na takim, na takim levelu jakby politycznym nie weryfikuje się takich rzeczy.
Czyli nie wiem, czy jeszcze w cokolwiek możemy w ogóle komukolwiek wierzyć, bo tutaj wiadomo, że jest nagonka na T V P, bla, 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 no bo wypada tak mówić i tak dalej, i tak dalej, a czy wiecie, o co chodzi? Nie, nie chcę wchodzić tutaj jakby w tematy polityczne jakby w ogóle. Natomiast tu nie chodzi, że jest zły T V N, albo T V P, albo Onet, albo nie wiem, jakiś inny jeszcze ten, tylko jakby wszyscy dali dupy. <laughs> Nikogo nie bronię, wszyscy dali dupy. Każda strona dała dupy w tym temacie i ile takich albo innych, albo podobnych spraw ma miejsce, mało miejsce i o nich się nigdy nie dowiemy. To tylko każe mieć ogromny dystans, ogromnie wszystko gdzieś tam weryfikować, sprawdzać, nie ufać na sto procent. Wiadomo, że jakby ta sprawa i tak dalej, no to nie jest jakaś niesamowicie istotna dla naszego, nie wiem, samopoczucia i życiu jakby rzecz, nie? Historia, temat, rozumiem. Natomiast w ilu innych rzeczach, które są bardziej istotne dla nas, też nie możemy ufać. Wiecie, o co chodzi, nie? I to, że to jest jakby sprawa mniejszej rangi, w sensie kariera Natalii Janoszek, to nie wydaje mi się usprawiedliwieniem dla tego, żeby walić ściemę i żeby tego nie weryfikować, no nie? To po prostu jest przerażające dla mnie. <laughs> Jest przerażające. E, także to na dzisiaj tyle. Dajcie mi znać, co Wy o tym wszystkim sądzicie. Ale tak jak mówię, mnie się wydaje, że największą, największym szokiem, no dla mnie zdecydowanie, jest to zachowanie właśnie mediów, nie? Które nikt niczego nie zweryfikował. Po prostu jak?
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!